Aby sprzedać nieruchomość, potrzebujesz dokumentów do aktu notarialnego. Chodź, pokażę Ci, gdzie je w Kłobucku możesz uzyskać.
Pierwszym przystankiem jest budynek Urzędu Skarbowego i Starostwa Powiatowego mieszczący się przy rynku. Jeżeli nabyłeś nieruchomość w drodze spadku lub darowizny, ale darowizny po 2007 roku, to potrzebujesz zaświadczenia z Urzędu Skarbowego. Na samej górze w Wydziale Geodezji i Kartografii uzyskasz wypis z ewidencji gruntów i budynków oraz wyrys, jeżeli działka będzie wydzielana do nowej księgi wieczystej. Kilka pokoi dalej można otrzymać mapę. W budynku Urzędu Miasta lub Urzędu Gminy, w zależności gdzie położona jest nieruchomość, uzyskamy zaświadczenie o przeznaczeniu działki w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego oraz czy nieruchomość znajduje się w specjalnej strefie rewitalizacji. Ostatnim miejscem jest Wydział Ochrony Środowiska, który znajduje się na